Przechodzimy teraz do sprawozdania pana Vasco Lazara o wniosku o uchylenie immunitetu pana posła Patryka Jakiego. Przez podniesienie ręki, kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał, przyjęto. Kolejne głosowanie. Pan Vasquez Lazara, wniosek o uchylenie immunitetu pani poseł Beaty Kempy przez podniesienie ręki. Kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał, przyjęto. Chcą Państwo sprawdzić? Dobrze, sprawdzimy. Otwieram głosowanie. Zamykam głosowanie i przyjęto. Idziemy dalej. Sprawozdanie pana Vasquez Lazara nad uchyleniem immunitetu pani poseł Beaty Mazurek. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymuje od głosu? Jeszcze nie powiedziałam, że przyjęto, ale dobrze, sprawdzimy. Otwieram głosowanie.
La votazione è.
Zamykam głosowanie i przyjęto. Idziemy dalej. Sprawozdanie Vasquez Lazara nad wnioskiem o uchylenie immunitetu pana Poręby. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał?
Facciamo il check.
Dobrze, sprawdzimy, rozumiem doskonale. Otwieram głosowanie.
La votazione è chiusa.
Zamykam głosowanie i przyjęto.